They really sing. I
Witam Państwa serdecznie na czwartym biegu. E, chciałbym z tego miejsca początkował te, to bieganie kilka lat temu i myślę, że tutaj bardzo duże brawa dla tej grupy niezrzeszonej kobiet, które tak naprawdę zafascynowały bieganie.
Do naszych babskich biegów i miejmy nadzieję, że również ta forma znajdzie uznanie u uczestniczek zabawy. Witamy regulaminem naszej zabawy. Ci panowie również mogą brać udział w losowaniu nagród, ponieważ nagrody, yy, losowanie nagród jest przeznaczone tylko dla pań, ale zgodnie z regulaminem również panowie, którzy przebrali się za kobiety.
Trzy, dwa, jeden,
I rozpoczął się czwarty babski bieg. Zawodniczki już.
they'll learn much more than we'll know, and I think to myself, what a wonderful
Świnoujska plaża doskonale nadaje się do biegania.
I, I love you. I hear babies cry and I watch them grow. They'll learn much more than we'll know, and I think to myself.
Niestety jesienna, ale z nami Szmigin. Powitajmy ją gorącymi brawami. Ada Szmigin na mecie, witamy serdecznie i cieszymy się z tak dobrego wyniku i ukończenia trasy. Ada Szmigin jako pierwsza dociera serdecznie. Asia jest uczennicą Gimnazjum Publicznego numer jeden w Świnoujściu. I kolejna zawodniczka, pani Małgorzata Michalska, dobiega do linii mety. Witamy bardzo serdecznie, gratulujemy i cieszymy się z ukończenia. Okazuje się, że te trzy kilometry to wcale nie jest jakiś tam wielki dystans. Tak szybko dziewczyny, panie pokonują trasę. Witamy serdecznie. Kolejne zawodniczki na naszej mecie. Kolejne panie będą startowały, panie w biegu. Witamy serdecznie na mecie. Gratulujemy. Biegniemy, jeszcze biegniemy. Witamy serdecznie, gratulujemy, cieszymy się, że panie z nami są. Widać uśmiechy na twarzach, więc trasa tutaj jakiegoś problemu większego fizycznego na pewno nie sprawiła. U niektórych pań widać smutek w oczach. Kolejną zawodniczkę na mecie, piękny finisz, szybkie dobiegnięcie do mety i kolejne dwie panie. Biegniemy.
Gratulujemy, cieszymy się, że były panie dzisiaj tutaj z nami, że są cały czas z nami, także jeszcze kilka metrów, o tutaj silna grupa pań dobiega do mety, ostatnie kroki, wyciągamy nogi, oczywiście w sensie tutaj sportowym, tak, dobiegamy do mety. Kolejna zawodniczka zbliża się do linii mety, jeszcze tylko trzydzieści metrów. Ten ostatni odcinek możemy tutaj zdopingować mocnym biegiem. Witamy serdecznie na linii mety i gratulujemy serdecznie.
Witam Państwa serdecznie. Cieszę się, że mogę uczestniczyć również w imprezie. Przesyłam Państwu własną kompozycję. Radosna samba na Dzień Dobry. Mocny głos, radosna jak la bamba. Melodia marzeń rozjaśni Twoją twarz. Niech każda nuta rozbudzi w sercu radość i niech miłością ogarnie cały świat. Niechaj ta samba radosna jak la bamba, melodia marzeń rozjaśni Twoją twarz. Niech każda nuta rozbudzi w sercu radość i niech miłością ogarnie cały świat. I niech miłością ogarnie cały świat.
Proszę bardzo. Jeszcze, jeszcze.
I niech miłością ogarnie cały świat.
Proszę bardzo. Proszę jeszcze tu nie wszystko, nie wszystko.
O, dzięki, o Jezus Maria, jeszcze tu do pana, dziękuję.
Proszę bardzo.
Wszystkie zawodniczki, które już dotarły tutaj na linię mety, zapraszamy na poczęstunek, zapraszamy na gorącą herbatkę, zapraszamy na gorącą. Witamy serdecznie najmłodsza uczestniczka Martusia, gorące brawa. Razem z tatą, mamą dotarła na metę, także witamy serdecznie.
Madam, witajcie. Schodzimy z tego. Dziękuję, dziękuję. Pobiegł do nas pani też. Dziękujemy.
Wziął mnie ojciec
Oj, herbaty już nie ma. Z tego co usłyszałem. Gotowi? Tutaj
I, I love you. I hear babies cry and I watch them grow. They'll learn much more than we'll know, and I think I, I love you. I hear babies cry and I watch them grow.
pełen szacunek i uznania dla pani Marianny, najstarsza wiekiem, ale w dalszym ciągu młoda duchem zawodniczka dociera na linię mety. Gratulujemy serdecznie ukończenia udziału. Gorące brawa pani Marianna Dudziak, najstarsza uczestniczka naszej dzisiejszej zabawy. Można śmiało powiedzieć, że chyba każda zawodniczka wróci dzisiaj do domu. Bieg na szpilkach odbędzie się po raz pierwszy. Miejmy nadzieję,
Ale nas dużo!
w historii naszych biegów, być może po raz pierwszy w ogóle w historii.
Dawaj! Ale jakby fajnie się trochę w lewo, dziewczyny.
Start! Prosimy wszystkich na bok, na bok wszystkich. To nie są przelewki. Proszę. Proszę, proszę. Uwaga! Nie, no jest czołówka, jest, jest, jest końcówka! Jest, brawo! Pięknie, gorąco. Jasiu, spokojnie, jeszcze tylko pięćdziesiąt metrów. Gorące brawa.
Jest sierotka. Sierotka. Jeżeli do kogoś przyszą rodzice mówią sierotę, zapraszamy. O, mamy sierotko. Marysię, mamy Marysię, Olę, tak? Ola? Ola też biegasz, tak? Niektóre nagrody te duża szansa, że sama siebie też wylosuje, być może główną nagrodę. Dobrze, to w takim razie zaczynamy, tak? Na początek nagrodzimy najmłodszą i najstarszą uczestniczkę naszej dzisiejszej zabawy, biegu na dystansie trzech tysięcy dwustu metrów. Poprosimy tutaj do nas najmłodszą Martusię Nieśpielską oraz najstarszą wiekiem, ale młodą duchem panią Mariannę Dudziak. Gorące brawa, najmłodsza zawodniczka. Gratulacje odbiera również mama, tata obecna tutaj w naszym biegu i najstarsza wiekiem, ale cały czas młoda duchem zawodniczka pani Marianna Dudziak. Gratulujemy, zapraszamy za Smok Róża, zapraszamy serdecznie. Pierwsze miejsce, gorące brawa i zapraszamy po odbiór nagrody. Zaczynamy losowanie. Numer sześćdziesiąt jeden, numer sześćdziesiąt jeden, siedemdziesiąt dziewięć, numer siedemdziesiąt dziewięć. Każda uczestniczka nie powinna wrócić do domu z pustymi rękoma. Dla każdej zawodniczki nagrody powinny być przyznane.
I, I love you. I hear babies cry and I watch them grow. They'll learn much more than they'll know, and I think to myself, what a wonderful.